Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Łuski hodowca królików i drobiu ozdobnego. Dzisiaj mi przyszła paczuszka z futerkowe kropka p l. Dwie paczki. Tutaj druga. No i dobra, będziemy otwierać. Najpierw sobie tą otworzymy. Polecam ten sklep futerkowe kropka p l. Zawsze co zamówiła, zamówię. Ładnie jest zapakowane. Kurde. Wiecie co, widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Zaczniemy sobie od tej paczuszki. Tutaj mamy granulat, unipasz i tutaj dostałem, widzę w gratisie łopatkę, ale to sobie później otworzymy. I tutaj mamy drugą paczuszkę. To tutaj ulotki futerkowe, tutaj faktura. Wydałam sto czterdzieści dwa złote. To sobie odłożymy, tutaj są moje dane. No dobra.